You listen to me, you two-bit mother sucker! I hear you're working behind my back. If that's true, I'm gonna f you like a crazy bitch. Get the f out of my sight.
Witajcie w Domu Starców, w programie, w którym stare gry są dobijane i przerabiane na kabanosy. Okej, suchar mamy za sobą, ja nazywam się Maciek Makuła i witam was w nowym odcinku inspirowanym ostatnimi wydarzeniami w stajni Rockstar, to znaczy premierze zwiastuna gry Grand Theft Auto V pięć. Nie wiadomo, co tak naprawdę z tego będzie, bo Rockstar jest firmą bardzo złośliwą. No i dzisiaj przyjrzymy się początkom kariery całej serii. No ale teraz wytłumaczymy się z tła filmowego, a jest nim e, taka pamiętna scena z filmu, który nazywał się Golden Eye. Swoją drogą też była gra. No ale teraz rzućmy coś na tapetę, by były jakieś wybuchy e, i coś się podziało na ekranie. Skoro już wszystko, co miało wybuchnąć, wybuchło, zobaczmy, co podziało się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym.
Grand Theft Auto.
Grand Theft Auto jest bardzo niewdzięczną do pokazania produkcją, bo już w momencie premiery dostawaliśmy produkt mocno przestarzały i wyglądający koszmarnie. Na dobrą sprawę, gdyby nie płynące z zachodu informacje, jaki to nasz dzisiejszy hit nie jest kontrowersyjny, ciężko byłoby w ogóle na to wpaść. Bo jakże to taka ładna, przyjemna z widoku gra może kogoś poważnego urazić? Graficznie nic tego nie zwiastowało, a wszystko budziło co najwyżej skojarzenie z Micro Machines z Amigi, które powstały w roku dziewięćdziesiątym trzecim. Taki to poziom. Dotychczas zresztą z kontrowersją kojarzyła się duża ilość flaków i innych przysmaków, jak to było w przypadku na przykład Mortal Kombat. No i G T A było taką swego rodzaju nowością, bo oburzenie różnych środowisk wiązało się nie z flakami i krwią, ale częścią merytoryczną. Okej, czyli o co tak dokładnie biegało? No teraz już wszyscy wiemy, Grand Theft Auto jest grą, w której wcielamy się w przestępcę. Wow.
Ale dla mnie nie do końca było to istotne, bulwersy na bok, samo G T A poznałem przez demo udostępnione na jednej z płyt dołączanych do czasopisma Gambler. Umożliwiało ono, to znaczy demo, zabawę przez kilka minut i to wystarczyło, by pokochać grę bez pamięci. Bo G T A dawało graczowi rzecz jeszcze wówczas dość rzadką, to znaczy swobodę, i autorzy zdawali sobie z tego doskonale sprawę. Reklamowali ją bowiem właśnie hasłem, że w grze można udać się na przejażdżkę wszystkim, co tylko zobaczymy na ekranie. I była to prawda, i było to cudowne. Okej, przerwa, byście mi tu nie posnęli, cały czas mam wrażenie, że to usypiające tło tylko tak na was działa, więc rzuciłem moją gębę, która podobno nie pozwala wam się skupić na filmie. I to jest efekt, bo teraz będzie, uwaga, co? Ciekawostka, mianowicie, czy wiedzieliście, że G T A i Lemingi mają wspólnego przodka, czyli firmę D M A Design, która potem zmieniła się w Rockstar jakieś tam? Jeśli nie, to już wiecie. Ale teraz wracamy do wyciągania gości za fraki, które to wyciąganie było ultramiodne. Człowiek czuł się jak Leonardo.
Ain't that D J the finest funky man you ever seen?
Zważywszy na brak gier o charakterze sandboxów, czyli takich, gdzie bawimy się bez narzuconego celu, G T A od razu wybiło się na szczyt list popularności, no taki przywilej prekursorów. I tutaj dochodzimy do rzeczy wiekopomnych, bo pomimo tego, że to trzecia część wyniosła serię na ołtarze, to w jedynce ukształtowała się większość niepisanych reguł. Na przykład takie coś, że pomimo tego, że gra posiadała fabułę, większość graczy i tak preferowała szerzenie rozpierdówy. Albo taka, że to G T A ukształtowało zarysy trzech miast, które do dziś pojawiają się w serii. Liberty City, San Andreas i Vice City, które to San Andreas zmieniło się w Stany, ale mniejsza z tym. Wszystkie niby wzorowane na prawdziwych miastach, ale w praktyce <laughs> wówczas były podobne do niczego. Budowane były z wielkich bloków, ulice przecinały się pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, koszmar, dramat i przedpotop.
Grand Theft Auto.
Ale o tym się zapominało podczas gry, bo G T A było jedną z tych produkcji, gdzie jeszcze wymagana była wyobraźnia i naprawdę używanie jej procentowała. Przejdźmy jednak do kolejnej niepisanej reguły – rewelacyjnej muzyki.
Muzyki, którą cały czas słyszycie w tle. Tak więc pomysł na jej implementację był świetny. Zrealizowana była bowiem w konwencji stacji radiowych. I do chyba trzeciej części włącznie była to radosna i genialna po prostu twórczość muzyków na sługach Rockstar. Wszystko, co wchodzi w skład tych stacji, po prostu kocham. Była na przykład taka grająca pretensjonalne country, był rock, techno, czy na przykład bardzo fajny rap. Absolutne cuda, do których dodatkowo w pudełku dorobiona była historia albumów, z których pochodzą. Co jak co, ale konfabulować to panowie z Rockstar potrafią. Ja tych soundtracków często słucham sobie w samochodzie. No i była fabuła, czyli właściwie jakieś tam tło fabularne misji. Już wtedy widać było olbrzymie dawki mrocznego humoru, na przykład w jednej z misji wypruwaliśmy sobie żyły, by odbić z rąk porywaczy postać bliską sercu jednego z bossów, która na miejscu okazywała się być jego kochanym psiakiem. Albo szalone misje do El Burro w San Andreas, który jest postacią powracającą w trzeciej chociażby odsłonie. Wszystkie dialogi to oczywiście przewijając się tekst, więc nic co mogę wam tutaj efektownie pokazać, licząc może statycznych ekranów, kiedy przechodziliśmy z miasta do miasta.
Hey, pretty boy, you done real good for me, no? Now it's time for you to find out why they call me the donkey, huh? <laughs> Ha ha! I'm gonna reward you personal this time.
G T A jeden można podsumować w sumie jako grę posiadającą tragiczną formę, dość ubogą treść i masę grywalności. Już w momencie premiery rozczarowała wiele osób, które zarzucały jej, że z takim światem i możliwościami można było stworzyć co najmniej rewolucyjną grę R P G. Tymczasem była to prosta zręcznościówka, której celem było nabicie określonej kwoty i ucieczka do następnego miasta. Właśnie, warto przypomnieć najbardziej pamiętne rzeczy, których jeszcze nie wymieniłem, czyli brak sejwowania. Tak, tak, G T A pochodzi z pięknych czasów, gdzie nikt nie przejmował się tym, że gracz może mieć tak zwane życie. Obowiązkowe pościgi czołgiem. To chyba kwintesencja wolności, e, pod szyldem G T A. Któż nie marzyłby poszaleć taką maszyną po ulicach?
ten thirty-five West Salem Wharf.
I to, że gra posiadała tryb multiplayer, ale nie znam nikogo, <laughs> kto by z niego skorzystał.
Five ten
Serio, ten temat możecie uzupełnić w komentarzach, jeśli ktoś z was próbował.
Southwest five Alley.
A na koniec rozjeżdżanie przedstawicieli ruchu Hare Krishna. O tak, G T A doczekała się dodatku zwanego G T A London tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, który przenosił nas na ulicę, no jak żeby nie było, Londynu. E, to początek zabiegów przedstawiania różnych epok, które wyraźnie spodobały się twórcom gry, a co widać w kolejnych odsłonach, na przykład w Vice City, które działo się w latach osiemdziesiątych. E, ale kolejne odsłony to historie na osobne odcinki Domu Starców.
Nice work, kid, but the shit's hit the f***ing fan. The cops are crawling up my ass with flashlights looking for you. I booked you a flight to San Andreas.
Why did I move here? I guess it was the weather.
No dobrze, kilka ciepłych słów na koniec, tak więc jedynka i dwójka G T A dostępne są za darmo w internecie, można sobie pobrać i sprawdzić. Teraz i tak czekamy wszyscy na premierę tego nowego G T A, które wyjdzie, e, i ten czas postaram się wam umilić wspominkami kolejnych wielkich odsłon. A póki co to już jest wszystko w tym odcinku. Cześć!